Jeżeli nasze q nie będzie równe 1, skorzystamy ze wzoru na sumę pierwszy wyraz razy 1 minus q do potęgi n przez 1 minus q. Jeżeli w takim razie nasze q jest równe 1, to nasza suma to będzie n-ty wyraz razy pierwszy wyraz naszego ciągu. W takim razie w podpunkcie a. Z treści zadania wiemy, że ciąg jest geometryczny, w którym pierwszy wyraz naszego ciągu jest równy 5. Zapiszmy w takim razie, że a1 jest równe 5, nasz iloraz tego ciągu to jest 2 i suma, nie wiemy ilu początkowych wyrazów tego ciągu, ale wiemy, że jest równa 635. Niech n będzie naszą szukaną tego wyrazu. W takim razie będziemy mieli, że Sn jest równe pierwszy wyraz razy 1 minus q do potęgi n przez 1 minus q. I to musi nam dać 635. Za pierwszy wyraz podstawiamy 5 razy 1 minus, możemy tutaj też dwójkę od razu podstawić do potęgi n tej, 1 minus 2 musi być równe 635. 5 razy 1 minus 2 do potęgi n tej przez minus 1 jest równe 635. Minus 5 razy 1 minus 2 do potęgi n jest równe 635. Możemy podzielić przez minus 5, otrzymując 1 minus 2 do potęgi n tej jest równe minus 127. W takim razie jedynkę przerzucamy na drugą stronę. Po lewej stronie mamy minus 2 do potęgi n jest równe minus 128 i mnożymy przez minus 1, aby pozbyć się minusa na początku. 2n będzie równe 128. W takim razie musimy się zastanowić, jak dwójka do której potęgi, żeby dała nam 128. No do potęgi siódmej. W takim razie nasze n jest równe 7. Należy tutaj dodać 7 początkowych wyrazów tego ciągu, aby otrzymać sumę równą 635. W podpunkcie b. Z treści zadania wiemy, że pierwszy wyraz naszego ciągu jest równy 2, iloraz tego ciągu to są 3 drugie oraz suma naszego ciągu to jest 16 całych i 1 czwarta. Zamieniamy od razu to na ułamek niewłaściwy, będziemy mieli 65 czwartych. No i szukamy znowu z naszego wzoru na sumę, czyli będziemy, że nie jest równe 1. Mamy w takim razie a1 razy 1 minus q do potęgi n przez 1 minus q i to jest równe 65 czwartych. Za pierwszy wyraz podstawiamy 2 razy 1 minus, nasze q to jest 3 drugie do potęgi n tej przez 1 minus 3 drugie i to jest równe 65 czwartych. Możemy się pozbyć tej naszej minus 1 drugiej w mianowniku, bo będziemy mieli 2 razy 1 minus 3 drugie do potęgi n przez minus 1 drugą i to jest równe 65 czwartych. Czyli możemy się pozbyć tej minus 1 drugiej w mianowniku.
W takim razie będziemy mieli minus 4 razy 1 minus 3 drugie do potęgi n i to jest równe 65 czwartych. Podzielmy przez minus 4, 1 minus 3 drugie do potęgi n jest równe 65 czwartych razy minus 1 czwarta. W takim razie będziemy mieli minus 3 drugie do potęgi n i to jest równe minus 65. 4 razy 4 da nam 16 minus 1. Lewą stronę przypisujemy na razie bez zmian, natomiast prawą musimy sprowadzić do wspólnych mianowników, czyli mamy minus 65 szesnastych odjąć 16 szesnastych. Minus 3 drugie n jest równe minus 81 szesnastych. W takim razie minus 3 drugie do potęgi n jest równe, no i 81 możemy przedstawić jako 3 do potęgi czwartej oraz 16 możemy przedstawić jako 2 do potęgi czwartej. W takim razie nasze n jest równe 4, więc należy dodać 4 początkowe wyrazy tego ciągu, aby otrzymać sumę równą 16 całych i 1 czwarta.